Takie staże praktyki mogą dać nam, mogą dać nam wiele. Wspomniałaś tutaj o świadomym wyborze pracodawcy, o pytaniu, zadawaniu pytań w momencie też udawania się gdzieś na, na takie praktyki, na, na staże zawodowe. W jaki sposób patrzeć na, na pracodawcę, na, na co zwracać uwagę, szczególnie jako młode osoby, by nie, mówiąc w taki sposób kolokwialny, nie przejechać się na tej decyzji, na powierzeniu swojej przyszłości, rozpoczęcia swojej przyszłości od konkretnego miejsca.
Mhm. Czy teraz mówisz jeszcze wciąż o praktykach, czy mówisz już o pierwszej pracy?
Mówię tutaj o czymś pomiędzy, to znaczy staże, praktyki to tak naprawdę może być już pierwsza praca. To często może być już połączone z, z, z pierwszym doświadczeniem zawodowym w dużej, w dużej korporacji. Właśnie poszukując takiego stażu zawodowego, może nie obejmującego już konkretnie tych praktyk, wymagań, na co szczególnie zwracać uwagę u pracodawcy.
Ja myślę przede wszystkim, że każde pierwsze doświadczenie, jak w wielu kwestiach w życiu, bardzo mocno rzutuje na nasze przyszłe odczucia, przyszłe decyzje, przyszłe wybory, na jakby cały kształt tej, tego obrazu, jeżeli chodzi o na przykład pracodawców, tak? Czyli powinniśmy za wszelką cenę unikać złych doświadczeń. Mówię to nie bez powodu, ponieważ chciałabym z wielką mocą podkreślić, że często nie brand, tak, nie cała organizacja jako taka, bo my nie będziemy mieli często do czynienia i możliwości poznania całej organizacji, na przykład w ramach praktyki stażu, tylko jakiś konkretny jej fragment, tak? Czyli nie, nie stawiajmy sobie od razu na przykład takiego wyzwania, mogłabym powiedzieć, które ma się zakończyć jednoznaczną oceną naszego pracodawcy, ale z punktu widzenia brandu, ponieważ musimy zdawać sobie sprawę, że w każdej firmie pracują lepsi, gorsi specjaliści, bardziej, mniej zaangażowane zespoły, lepsi, gorsi liderzy i to możemy mieć dużo szczęścia i możemy mieć również pecha w tym, pod czyje skrzydła się dostaniemy. Więc żeby nie zostawiać tego przypadkowi, niezwykle ważne właśnie jeszcze odwołując się wciąż do tego wątku przygotowania do takich wyborów, jak i potem w pracy, bo będziemy tu jeszcze z całą pewnością o tym mówić, jest ważne, aby nie patrzeć na organizację, do której się wybieramy przez pryzmat pewnej opinii, która jest kształtowana gdzieś na przykład przez różnego rodzaju działania employer brandingowe albo przez różne opinie na zewnątrz, zarówno in plus, jak i in minus. Czyli my nie idziemy do całej organizacji. Ona oczywiście ma pewną kulturę, ma pewne standardy i tak dalej, i tak dalej, oby były one najwyższe, ale zwłaszcza w tych pierwszych doświadczeniach dążmy do tego, abyśmy trafiali przede wszystkim pod skrzydła właściwych ludzi. Czyli jeżeli staże, praktyki, to szukajmy takich miejsc i kiedy komunikujemy się z takimi miejscami, zadbajmy o to, żeby opiekowała się nami bardzo konkretna osoba. Czyli żebyśmy nie trafili do jakiegoś miejsca jako całości i ktoś, jak będzie miał dla nas czas, to ewentualnie nami się będzie opiekował. Czyli szukajmy takich miejsc, które są gotowe i świadome i na tyle dojrzałe, żeby mogły dedykować ten czas i wiedziały, jaki to jest moment dla właśnie takiego kandydata, który wybrał ich jako miejsce, w którym się będzie rozwijał. Karolina, zwłaszcza my możemy powiedzieć, że mamy takie przykłady w programie mentoringowym, kiedy uczestniczą w nim pracodawcy i na przykład z takiego programu mentoringowego, kiedy trafia tam, tak, mentee, trafia pod skrzydła konkretnego mentora i często bywa tak, że zostaje tam, mimo nie, że nie było takich założeń, że zostaje tam jako już pracownik, prawda? Albo ma obiecaną pewną wspólną historię zawodową właśnie u tego pracodawcy. Dlaczego? Bo oni się wzajemnie poznają. Nic o sobie najpierw nie wiedzą, ale kiedy się spotkają, kiedy się spotkają ludzie, nie budynek z człowiekiem, nie piękne ksero albo piękne, piękna sala, jakiś open space albo tak, albo jakaś fajna przestrzeń, w której ludzie pracują, tylko kiedy spotkają się ludzie, kiedy spotkają się umiejętności, kiedy spotkają się doświadczenia, bo jeśli spotkamy fajnego człowieka, fajnego specjalistę, to on nie dość, że ukształtuje nasze spojrzenie na daną pracę, nawet często może się okazać, że zupełnie nie zakładaliśmy, że ona na tym polega, może się okazać ciekawa, bo właśnie ten ktoś, kto ma świetne doświadczenia, kto ma dużo pasji w swojej pracy, może nas poprowadzić taką drogą, że naprawdę zaszczepi w nas zupełnie ku naszemu zaskoczeniu bardzo wiele różnych sugestii do tego, że to jest właśnie to, uświadomimy sobie, że to jest właśnie to, czego, czego pragnęliśmy, o czym marzyliśmy, albo że w ogóle istnieje takie miejsce, takie stanowisko, tak, tacy ludzie, takie działania, zadania i w ogóle takie możliwości, prawda? Czyli generalnie powinniśmy być bardzo otwarci, ale nie na tyle, żeby lokować swoje pierwsze doświadczenia gdziekolwiek. Więc w momencie, kiedy szukamy pracodawcy do naszych pierwszych doświadczeń, czy na stażach, praktykach, czy nawet gdyby to były jakieś właśnie, no właśnie, wakacyjne jakieś y, zawodowe doświadczenia, to nie oddawajmy tego losu naszego, tych pierwszych doświadczeń komukolwiek, tylko dlatego, żeby pracować, bo można dojść do takiego momentu, że bardzo się zniechęcimy, bardzo się zrazimy. Te pierwsze doświadczenia, tak jak w wielu różnych kwestiach życiowych, one odcisną się na nas bardzo głęboko i mogą wpłynąć diametralnie na wszystko to, co będziemy robili potem i jak będziemy wybierali potem. Więc z dużą ostrożnością wybierajmy te pierwsze doświadczenia i szukajmy ludzi, specjalistów, ludzi, którzy rzeczywiście będą chcieli się, czyli upewniajmy się, czy będzie tam człowiek, jakie ma doświadczenie, jaką ma specjalizację, czy rzeczywiście nam poświęci czas, czego się tam będziemy uczyć, co będziemy mogli zrobić, co będzie nam powierzane ewentualnie obok takiego człowieka. Oczywiście nie myślimy tutaj już o wielkim skoku, prawda, kariery i tak dalej, i tak dalej, ale jakby z naszej strony powinna też być gotowość do takiej inwestycji czasu i uwagi, żeby lepiej poznać to, co naprawdę wciąż może być tajemnicą, może być tylko oparte na naszych wyobrażeniach. Więc zdecydowanie właśnie być może ktoś, kto nas będzie słuchał, oczekiwałby bardzo konkretnych rzeczy, a ja z dużą stanowczością i starannością chcę podkreślić, że naj, najlepszym kryterium wyboru jest nie wielkość firmy, czyli wielu sądzi, że to musi być jakaś bardzo duża firma z bardzo dużym brandem i w ogóle, tak, czyli bardzo znana, to, to jest na pewno y, dobry trop, tylko nie zawsze i nie dla każdego, są jeszcze inne powody. Ważniejsze jest to, czy znajdziecie tam człowieka, specjalistę lub grupę specjalistów, którzy będą cię chcieli z wami podzielić doświadczeniem, którzy będą rozumieli ten moment, w którym jesteście i którzy będą rozumieli i wiedzieli, dostrzegali taką szansę dla obu stron, że jeśli wam pokażą dobrze to, co sami robią, jeśli zaszczepią w was właśnie te swoje pasje, czy tą wizję, obraz tego, co robi się w tej firmie, to przez to może, mogą, pominąwszy na przykład przyszły proces rekrutacyjny, który mógłby was właśnie bez takiego dobrego poznania odrzucić nawet, tak, bo nie byłoby takiej okazji na, na zbliżenie i dobre poznanie, mogliby pozyskać fajną osobę, a wy moglibyście od razu pozyskać fajnego pracodawcę, czyli to jest naprawdę obopólna korzyść, tak, a studenci tego kompletnie nie rozumieją. Wybierają staże, programy, różnego rodzaju doświadczenia z zupełnie innych względów. Ja nawet nie chcę mówić, że często tylko dlatego, żeby jakby zarobić sobie pierwsze pieniążki. To jest oczywiście no, naturalne, tak, ale można to zrobić równolegle z innym, ze wszystkimi innymi korzyściami, jakie niesie taka sytuacja.